jeden do dwóch. Takim wynikiem zakończył się mecz Deportivo Alaves Real Madryt i od dłuższego czasu mówi się, że kolejne mecze są meczami prawdy, meczami o wszystko dla Xabiego Alonso, meczami, które będą definiowały jego przyszłość i czy będzie ona się nadal odbywała w królewskich barwach. No i Real ten mecz wygrał, ale po meczu z Manchesterem City, przed meczem z Manchesterem City, przegranym, dodajmy, bardzo dużo padało wypowiedzi piłkarzy, że bardzo wierzą w projekt trenera, że murem za nim stoją, że świetnie się z niego, z nim dogadują i tak dalej, i tak dalej. No krótko mówiąc, można było odnieść wrażenie, że ta drużyna jest w stanie umrzeć i dawać z siebie absolutnie wszystko za swojego trenera. No tyle tylko, że akurat w spotkaniu, o którym teraz mówię, niczego takiego nie widziałem. Niczego takiego nie widziałem. No możliwe, że do bramki na jeden do jednego i to jest bardzo martwiące, że ta drużyna albo potrzebuje Manchester, Manchesteru City, albo kogoś takiego, żeby się mocniej zmotywować, albo naprawdę sytuacji, w której pali się pod siedzeniem. No bo nie potrafię tego inaczej, nie potrafię tego inaczej umotywować, dlaczego tak, a nie inaczej się po prostu dzieje. Real Madryt, dodajmy też, że grał z rywalem, który prezentował się w miarę fizycznie, powiedzmy, ale Alaves nie grało niczego wielkiego. Fajnie, że Kylian Mbappé strzelił bramkę, fajnie, że w drugim kolejnym meczu, świat się kończy, Rodrygo strzelił gola i fajnie, że chociaż jedną dobrą akcję zaliczył Vinicius. O tym karnym to sobie pogadamy w dłuższej pomeczówce mojej na YouTubie. Natomiast no, to wszystko trochę mało. Fajnie, że Valdepeñas, ten młodziek na lewej obronie, wyglądał ok i że nie ma do niego większych pretensji, ale no, ta drużyna znowu wyglądała na martwą. Czy to jest tak, że to są takie trupy mentalne, że nie są w stanie się wziąć w garść w więcej niż jednym meczu w dwutygodniu, że tak powiem? Czy jakikolwiek tutaj okres byśmy sobie nie ustalili? No nie wiem, no jasne, można sobie opowiadać, że i prawdę opowiadać, że były wielkie problemy kadrowe i tak dalej, ale to wszystko to jest kwestia jakości. A tutaj mówimy o kwestii, takie odnoszę wrażenie, zaangażowania, którego momentami bardzo poważnie brakowało. No i myślę, że to nie jest mecz, który wyjaśniałby cokolwiek. Xabi Alonso nadal nie jest pewny niczego. Xabi Alonso nadal co tydzień w zasadzie będzie grał mecz o wszystko.